Cześć, witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was, można powiedzieć, z alternatywą na różnego rodzaju zdobienia. Wiem, że wiele z Was nie lubi ręcznie malowanych zdobień, więc pyłki będą jedną z opcji. Dzisiaj pokażę Wam kameleona oraz lustro. Pokażę też, jak je prawidłowo aplikować na paznokieć oraz jakie proste zdobienia można z tych pyłków wykonać. Zabieramy się do roboty.
To już wszystko na dziś, co dla Was przygotowałem. Dajcie znać na dole w komentarzach, jak Wam się podobało. Mam nadzieję, że Was zainspirowałem do tworzenia nowych wzorków z użyciem tych oto pyłków. Swoje prace możecie przesyłać na mojego maila oraz wrzucać w komentarzach pod filmikiem na Facebooku. Czekamy na Wasze prace. Do zobaczenia!